Czy banki będą mogły bezkarnie wydłużać czas postępowań sądowych? Dochodzimy do najbardziej kontrowersyjnej części tego projektu ustawy frankowej, mianowicie łączenie postępowań. Pojawił się taki pomysł, żeby banki nie musiały już składać, żeby zabezpieczyć swoje roszczenia przed przedawnieniem, żeby nie musiały kontrpozywać frankowicza, tylko żeby mogły to zrobić w formie wniesienia zarzutu potrącenia nawet w postępowaniu apelacyjnym, czyli wydłużenie tego czasu na zgłoszenie zarzutu potrącenia. Zarzut potrącenia ma taki skutek, że kiedy my rościmy do banku o czterysta tysięcy, czyli o to, co wpłaciliśmy, a do banku mielibyśmy po wygranej sprawie oddać trzysta, czyli tyle, ile bank nam pożyczył, bo tyle wynosiła kwota kredytu, to bank może wnieść zarzut potrącenia tych trzystu tysięcy, czyli tak naprawdę sądzimy się o te sto tysięcy nadwyżki nad kapitał. Negatywną konsekwencją potencjalnie w takim scenariuszu, jeżeli ten zarzut potrącenia, które banki mogłyby w dowolnym momencie składać i nie płaciłyby odsetek za zwłokę od tej części kapitałowej, to potężny minus, potężny minus i bardzo niekorzystne rozwiązanie dla nas. To tak naprawdę banki dostałyby narzędzie do tego, żeby móc przedłużać bezkarnie postępowanie sądowe, czyli mogłyby przedłużać, wydłużać, a na koniec dnia nie płaciłyby odsetek za zwłokę. Takie ryzyko rysuje nam się potencjalnie w tym scenariuszu i uważam, że jest to bardzo niekorzystne dla nas, czyli kredytobiorców. Po więcej takich porad obserwuj mój profil.